Chwilę skrzynkę, gdzie musicie wsadzić wszystkie te narzędzia, e, żeby, no jak kamienie nieskończoności zebrać je. Macie broń boczną, pistolety, nie?
Tak.
Mamy.
Dobra, to słuchajcie, to żeby wam utrudnić zadanie, wśród was jest jeden impostor, którego wcześniej wyznaczyłem.
O kurwa.
Mówiłem, mówiłem, mówiłem.
No, Fene wiedział.
Haha.
E, impostor, e, że tak powiem, który wam będzie przeszka- e, przeszkadzał w przeszkadzał w, że tak powiem, zbieraniu tych rzeczy i was zabijał.
I ten impostor tam będzie.
E, ten impostor tak, tam będzie.
Tu będzie.
E, no i możecie robić, jak e, każdy może zrobić emergency meeting, tylko musi go, że tak powiem, na tym, na czacie napisać, tak?
Am Amogus z chłopcami w ten, w,
Spotkanie. Tak, w armii, w
Placu
w armii.
armii, w armii, z placu broni.
broni.
Gotowi?
To jest.
Tak, a, a, a już jest impostor jakiś, czy wybieramy później?
Odci odcinek się będzie nazywał Amogus z chłopcami.
Ty, ty wybierasz później.
I teraz jest wybierany, e, teraz jest wybrany, potem ja wybie-, e, wybieram, losuję.
Okej.
Gotowi?
Ale wybrany to, że już jest?
Okay.
Już jest wybrany. Gotowi?
A.
Start.
Ej, poczekajcie, poczekajcie.
Okej. Dobra.
Co my mamy znaleźć?
Fene, nie, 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 nie wierzę ci, ale chodź ze mną.
Na co mamy czekać?
Będziemy chodzić we dwójkę.
Nie, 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 trzeba to obgadać wszyscy.
Dobrze. Ludzi? To z ludzi, tak?
Dobra.
Tylko
Ta, wiecie, jak coś, to on będzie odpowiedzialny za moją śmierć, bo będę z nim chodził ciągle.
Dobra.
to foliarz jest, no.
Ja obstawiam na początku Titana, bo on za dużo gadał z Czarnym o tej misji.
Dobra, chodź Fene. Chodź, idziemy.
Aha.
A czego my szukamy?
No macie
Tak.
Narzędzia.
Nie wiem. Już nie można się odezwać.
Chodź na górę, chodź na górę.
Dobra, ale już Fene sam biega cały czas.
Ja z ludzi.
O, gdzie to, gdzie to? Nie ma tu nic, dobra, idziemy dalej.
Jakieś radio ustawiamy czy coś, żeby się
A co my szukamy w ogóle?
E,
Zapomniałem.
komunikować?
narzędzi.
Nie, bez radia.
A narzędzi szukamy.
Narzędzi szukamy. Chodź Fene, idziemy razem.
Świetnie.
O, tu coś jest.
O, tutaj co jest.
Mam road bariery. Dobra, wezmę całą skrzynkę ze sobą.
To kapitalnie.
Uwaga, chodź ze mną, idziemy na górę, idziemy tam.
Powiedzmy, że ci zaufam. Na górze jest.
Zgaduję, że skrzynia to jest to. Pewnie o to chodzi.
No, docier tutaj tak trochę podejrzenie. Weź tą broń na dół.
Nie wiem, dobra, ust, ustaj, ust, ust, po, połóżmy to tutaj, to będzie na samym środku. Że jak to jest ta skrzynka, to ludzie będą wiedzieć.
Spoko, docier tak trochę podejrzanie wygląda.
Wiem, on sam łazi.
I z pistoletem wyciągnięty do góry. Mi to się nie podoba.
No, mi też się nie podoba. Dobra.
Mam skrzynkę.
O, ja też mam skrzynkę. Postaw tam na środku, tam już położyłem jedno.
Ta, ta, ta.
Mm.
A tu coś jest? Nie. O!
Mm, nie. O.
A to co to? Nie. Idziemy na górę? Dawaj, chodź.
No możemy.
E, tu nie ma nic. A z drugiej strony? Też tu nic nie ma.
O, tutaj jest coś. Tutaj jest.
O, skrzynka. A co ona ma w środku? O, zestaw dodatkowy.
Czekaj, idę na chwilę.
Dobra, weź skrzynkę. Albo nie, dobra, ja ją wezmę. Teraz ją... Pyk. I schodzę. O mój Boże. Fene! Titan, Titan, chodź szybko. Walio, Walio, emergency meeting robimy.
Słucham.
Czemu?
Właśnie, no robimy.
No, strzały by słychać.
Strzały, czyli nie Titan i nie Dudzi, nie ja.
O.
A, a powiem ci, że moim zdaniem to Titan jest trochę podejrzany.
No ciekawe, no.
To znaczy się, strzały były dosłownie chwilę temu.
Dlatego, że posłuchaj, jaś to nie był Fene, dlatego że Fene był ze mną na górze, on poszedł na Z W.
Mhm.
I Fene to na pewno nie był, bo on na Z W poszedł, ja byłem z nim. Ja skrzynkę tam wyrzuciłem na dół.
No ja skrzynkę cały czas niosłem.
No wiem, ale jakby to było tak, że ja sobie słyszę strzały i potem idzie z, z tam, gdzie były strzały, to przyszedł Titan od tamtej strony. Więc dla mnie...
No tak, tylko to były strzały z tłumika, ja tłumika nie mam.
A ja nie wiem, ale ja ci daję trochę podejrzanego, no bo wiesz, żeby mieć pewność. Ale moim zdaniem Docier jest bardzo podejrzany.
Co robiłeś w tej rundzie?
No patrz, on ma noktowizor, ma w ogóle na broń skrytkę, to nie, moim zdaniem on ma broń jakąś dłuższą.
Szukał.
Czego szukałeś?
Dobra, w której części szukałeś? Na końcu, właśnie stamtąd spadały strzały.
A z końca strzały padały.
F N Z W, Titan trochę podejrzany.
Fene był ze mną, on tam na Z W był, on tam siedział sobie i on się nadal siedzi na tym Z W.
A może to jest po prostu taktyka Fena?
Ale jak to ma być jego taktyka? Przecież on się nie rozdwoi, on nie wyjdzie ze swojego ciała. On tam stał ciągle.
No tak, może być celowo A F K, tylko po to, żebyśmy podejrzewali kogo innego.
Ale jak on, jak byłem obok z nim ciągle przez cały ten czas.
A, no chyba, że tak.
Wiem, czekaj, strzelałem, bo nic nie słyszę w ArmA trzy. Ej, nas jest kurwa pięciu, nikt nie zginął.
No to też prawda.
No właśnie, ale to, to ktoś strzelał.
I, ni i kurwa nie słyszy, bo odpiął słuchawki.
To ma kurwa sens, bo nikt nie zginął, a strzały były. Dobra, ale najpierw trzeba wytyczyć podejrzanych.
Dobra. Moim zdaniem Docie jest najbardziej podejrzany stąd.
No Docior i, i jak mówisz Titan, ja na razie podejrzanych nie mam.
Titan, Ti-, moim zdaniem Titan jest lekko podejrzany, ale dla mnie Docier jest bardzo podejrzany.
No Docior jest na celowniku, Fenny jest jak na razie czysty i trzeba uważać też na ciebie.
No, no co, no na każdego trzeba uważać, no.
Dudzi.
Ja nikomu, ja nikomu oprócz Fene to...
Dobra.
W sumie Fene też trochę nie wierzę, ale... Wiesz, nie, nie można się do nikogo, wiesz, przyzwyczaić. Dobra, to już po meetingu nikogo na razie nie wybieramy.
Dobra.
Bo poza tym Fene nie ma Fene, więc on nie możemy bez niego, bo wszyscy muszą uczestniczyć.
Dobra. To już mam cztery skrzynki, nie?
Dobra, tego... Cztery? Ale u, u mnie, u mnie w pokoju, w którym ja byłem, jest jeszcze jedna, chodź.
To już idziemy?
No, była jeszcze jedna. Patrz, chodź tutaj. O, tu jest ta, bo ja ją wywaliłem z góry.
O, Fene się obudził.
Właśnie tak chciałem wejść, żeby to zobaczyć, ale tam powiedział ktoś, żeby to...
Nie, to Fe-, Fene znalazł skrzynkę i ja ją...
No siema.
O, wróciłeś.
Siema.
Wróciłem. W sensie zaraz no pe pe pewnie pójdę na chwilę, ale no.
Dobra, to... Ale to ominęły cię strzały akurat.
Y, No właśnie tak zauważyłem.
A tu był ktoś na górze?
Gdzie?
Titan, tu ktoś był na górze?
Nie, chyba nie.
Ja tu nie byłem. Nie wiem, kto tu mógł być.
Dobra, to ja pójdę. To Fene, chodź, idziemy.
Dobra, idziemy.
Docior, to chodź, idziemy razem.
Wy tam idźcie gdzieś tam. A ty poszedłeś na Z W idealnie wtedy, kiedy strzały potem zaczęli strzelać. Taki timing miałeś.
Yy,
A nie, bo to jest to samo miejsce.
ta nic.
Dobra, to chodź, idziemy na dół. O nie! Fene spadł! Ej, panowie! Walio, chodź tu szybko!
Idę.
User disconnected from your channel.
User
Joined your channel.
Co jest?
Fene spadł. <laughs>
Ja pierdolę.
O Boże święty. Czekaj.
No to co, meeting?
Czekaj, bo Fene nam spadł. Dawaj, Fene. Spokój się. Czemu skoczyłeś?
A, sorry.
Po, po co?
Nie, tak trochę, wiesz. Zasądziało mnie coś. Chciałem, wiesz, się podrapać i się
Dobra, możemy już iść. To chodźmy tam na górę.
Musimy zobaczyć, co są, jakie są narzędzia w tym.
Na dek. Na dek idziemy. A ta jest nierówna.
Trzeba zobaczyć.
Czekaj, ja ją muszę...
Mamy... Mamy wszystkie rzeczy, czy...
Narzędzia.
Nie wiem, jakie są rzeczy.
Zestaw do rozbrajania.
Barierki.
Narzędzia, barierki,
Nożyce.
Saperka.
nożyce, saperka i zestaw do rozbrajania.
Saperka.
No to nie wiem, nie wiem, czy to wszystko, ale chyba
No, czyli mamy pięć.
Ja też nie wiem.
No było mowa o pięciu, tak?
chodzi o to. No.
Kogo tutaj z nami nie ma?
Ja nie wiem, trzeba się...
Dociora nie ma znowu.
Dociora nie ma. <laughs> Po wężach chodzi.
Dobra, chłopiec do odpierdolenia, nie?
<laughs>
No.
To co, meeting?
Tak.
A na kogo strzały padły?
Na dociora największe są podejrzenia.
Aha.
No docior strzelał, docior...
Docior strzelał, dociora nie ma znowu.
To jest podejrzane moim zdaniem.
Odpierdalamy go.
No on, on tam, o, oła, oła.
Oho,
Oła!
Na, na mostek, na mostek idziesz.
uleczymy, leczymy.
Rep, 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 rep. Czekaj, czekaj, ale to na początku porozmawiajmy.
A no tak, a- a Fene, Fene uciekł, Fene się przestraszył.
Chodźcie tu, Fene. Dobra.
A, okej, tu jest.
Dobra.
Dobra, wszyscy, a w ogóle brońcie, broń, y, z, weźcie, zostawcie w kaburze.
No tak.
Docior, ty też!
Zero kliknij.
On to cały, cały, cały czas chodzi z bronią i celuje.
No. Dobra, to nie wiem o co, nie wiem co mamy zrobić, skoro mamy wszystkie, ale docior jest bardzo podejrzany, a najlepiej kogoś odpierdolić, więc y, docior idź na burtę.
Docior na deseczkę.
Docior, ale może tak, jakie masz alibi na tą rundę?
No niech na burcie już gada, bo i, bo i tak tam skoczy.
Ty nie skaczesz, mamy cię odpierdolić.
Nie, nie stój.
A, to tak też można.
A, to ma, dobra. Docior, jakie masz alibi na tą rundę?
Po nóżkach.
Panowie, ja Z W.
Git.
Napisz na czacie, jak nie możesz gadać.
Niemowa. Coś małomowny jest.
Masz wyciszony T S jak coś.
Piszę, piszę. Dobra, no to zróbcie rządek na linii. Tutaj.
Albo poczekajmy, no niech ten powie, no.
Pluton egzekucyjny.
To co ma powiedzieć? Docior, halo.
No nie wiedziałem, co chodziłem sobie po statku, nie ma co robić, więc no. Tak napisał.
A.
No to tak bardziej po nogach, żeby chłop, wiesz.
Poleciał.
Czekaj, bo on skoczył. A się... O!
No on o
Czekajcie, trzeba wywalić niektórych Trzeba wiedzieć, że nie żyje.
Co wy żeście odjebali?
Docior sus.
Docior sus.
I nie było go całą rundę, nie wiadomo co robił.
Naprawdę. Ale to co my teraz mamy zrobić, bo mamy cel wykonany, docior nie żyje.
Nie wiem.
Ty, łódka! Czekaj, mam lornetki. Ty, tam są uzbrojeni goście. Ty, ee, na ziemię, na ziemię, panowie! Na ziemię!
Do środka, szybko, do środka.
Dobra. Strzelam do nich. Zaporowy.
Do środka chodź, chłopie, środka. K M zdjęty chyba, co?
Nie. O, zasłona, zasłona. Dobra, mi zostały trzy magazynki, to nie, dobra, jestem tu cicho.
Ciężko jest sprzedać, wiesz? Dlatego ja potrzebuję tłumu.
To trochę podejrzane.
Ale co podejrzanie?
Ludzi?
Co?
Tyta, Titan tak trochę podejrzanie.
Co ja podejrzanie?
Dobra, nawala nawalają do nas, chodźcie no.
Zapożyczę ode mnie tłumik.
Skąd nawalają?
No stąd!
A nie mamy tutaj...
Nie!
Dudzi, Dudzi leży, Dudzi leży.
Duś leży.
Czekajcie, wezmę go.
O, czerwona klata. Nie, nie mam czym łapać.
Titan! Cholera. Dudzi będzie dobrze.
O.
Będzie dobrze, Dudzi. Okej, ten... Będzie dobrze. Yy, wyjdziesz z tego.
Pomóż jemu, ja, ja się nim zajmę, ja się nim zajmę, pomóż mu.
Nie, to, mój, to przyjaciel mój. Ja...
Pom, pom, pomóż temu, ja jestem medykiem. Ja się nim zajmę.
Ja też jestem medykiem.
Super.
Czekaj.
Dostał od tych szmat ze z tamtego statku.
Bandażuję.
Pomóżcie mi też. Się zaraz krwawię.
To się bandażuj.
Dobra. Jego los jest w twoich rękach.
Nie mam czym.
Dużo krwi, krytyczną. Ja nie, już go nie uratuję bez żadnych strzykawek.
Trzeba iść na korpus dowodzenia, wiesz? Mi się tak wydaje.
To nie jest za dobry pomysł, żeby tam wychodzić od razu.
Fene, idziemy szukać jakichś działek, chodź.
Sisi.
Tu nie ma działek. Ale możemy wyjść na przód.
No.
A co z, a, a co z nim?
Co teraz, czarny?
Wyjdziesz z tego. Mówię ci.
No, wyj- wyjdę z tego.
Okej, chyba jednak nie wyjdzie z tego.
No, wyjdę z tego.
O, Dudzi! O i Boże! O, Jezus Maria. Wiesz, tęskniłem za tobą strasznie.
Tak, ja też. Za sobą. O kurwa.
No, chyba lepiej nie wychodzę. A, w sumie wyjdę. Nie ma po co, nikogo nie ma.
Dobrze, dobry wieczór.
Chciałbyś może mi pożyczyć e, tłumik?
Ty, a co się z Walio stało?
Ło. Bo ja wypadłem z przodu łódki.
A w ogóle gdzie oni są?
Nie było tak.
Oni są na brzegu. O, o! Ty, na brzegu są!
User disconnected from your channel.
Dobra, nie, nie żyją, nie żyją, nie żyją.
User joined your channel.
Tutaj cichutko.
Sprawdź łódeczkę.
Pene, pomożesz mi?
Z czym?
Właśnie, możemy zabrać ich łódeczkę i stąd uciec.
Bo łatać się muszę.
Okej.
Ja się muszę łatać, bo ja zdechnę.
Czekaj, pokaż się. Ło! Już.
A, chwilę.
Ja mówiłem już wcześniej,
Już ci pomagam.
O, łódka do was wchodzi, wchodzi do was, wchodzi do
ale...
Ta, ale wiesz, ludziego trzeba było ratować.
was. Chłopaki, wchodzi do was.
Bierz, strzelaj! Strzelaj do niego!
Leży.
A, bo oni tutaj jeszcze są.
Minąłem się na drabinie z nim.
Cholera.
Dobra, idź do ich łódeczki.
Opa.
Ty, Penny ma tłumik.
No wiem.
Tas.
Ja zostanę na razie... O kurwa! Chciałem zostać na łódce i spadłem. Ała, co za przeznaczenie. Ty panowie, bo ja umieram. Dobra. Na łódkę.
Gdzie płyniemy, Fene?
Yy, pod y, łódź, żeby, wiesz, wziąć innych, inne osoby.
Ty w ogóle jakbym był impostorem, to bym ich teraz rozstrzelał. To by było banalne. No nie!
Yy, możliwe.
Wycofaj.
Czy ty jesteś na działku?
Tak.
Nie, jesteś tutaj.
Ja jestem na działku. Znaczy, byłem.
No. Świetnie.
Teraz, czekaj. Eee...
A gdzie, gdzie z tą łodzią w ogóle?
Kurde. Które to jest miejsce?
Bo, bo ich trzeba. <laughs>
Czemu oni...
Dudzi? Jesteś? Bo coś tam wybuchło na, na statku.
Jestem.
Dobra.
O, jest front.
Cieszę się. Myślałem, że w ciebie walnęło.
Dobry, panowie, dobry.
Statek płynie.
No, my jesteśmy statkiem.
Ale za nami.
No to wejdź na tyły, na tego, na strzelca, na tyle. Tylnego strzelca.
Hej.
No.
Dobra, ja już go wezmę. Ty, nawalają z rakiety!
Tutaj, Wario.
Przodu.
Próbuję, muszę.
Przeładowuję.
Ale cofaj, cofaj, bo jeszcze utkniesz. Cofaj, cofaj, cofaj.
Cofaj!
Nie, nie utknę.
Naokoło, odpłyń.
Dobra, uciekniemy stąd, move. Będzie dobrze.
Musimy się z nimi zmierzyć. Naokoło. Teraz jakiś stronę.
A musimy ich dojechać, panowie. Leć dalej.
No to nieźle.
Dojedziemy ich.
Ty.
On się zablokował, Fene.
Co się...
Dobra, czekaj, odepchnę nas.
Co się stało? A, tutaj.
Ej, Walio, nie, nie ruszaj się! Do przodu! Płyń do przodu!
Bardziej w prawo.
Do przodów!
No.
Czekaj, odepchnę nas. Czekaj chwilę.
Panowie, ustawmy sobie radio, przypominam.
Nie, dobra, dobra, git jest.
No panowie, a ja to co?
Dobra, tak będę bardzo mocno w prawo teraz.
Kurde, czekaj.
Dobra, będzie dobrze, już za sobą.
Ustawimy sobie radio.
Nie mamy radia.
Dawaj, dawaj, skręcaj.
Dobra, zakręcaj.
Jest, są tu! Kurde, przeładowywuję.
Prawo.
Przeładowywuję, panowie, dajcie mi chwilę.
Jest więcej gleby. Brawo, to O, nie widzę,
Przeładowuję znowu. Wejdźcie na działko! Ty, zabić ich się nie da, pojebanicy są. O nie.
Fuck, mamy rannego.
Prosto na to tu.
Ła! Łeb mnie nawala.
Titan, ty, ty teraz płyniesz. Ja idę na granat.
Nie. Nie.
Czemu nie?
Ja nie płynę. Nie potrafię.
Dobrze będzie.
O Jezu. Idź na gana, ktokolwiek, panowie.
To robić
Oj.
Tak.
Ej.
Po nas.
Bijcie załogę. Halo?
Czekaj. Ty, ja się ruszyć nie mogę.
Też się nie mogę ruszyć.
Jakby wyszedłem, ale nie mogę ruszyć. Pomocy.
Mamy łódkę drugą, panowie.
A ja nie mogę się ruszyć.
Dobra, już. Schowajcie broń.
O,
To się będziecie mogli ruszyć.
Chodź po łódkę drugą.
Ty, bo ty toniesz.
Kurwa, to chyba tak.
Walio, toniesz, uważaj. Ty, bo tu jest ziomek! A, dobra, to jest docier. Ale, ty, ale to komicznie wygląda. Kapitan tonie ze swoim statkiem. <laughs> Co za chłop. <laughs> Ja pierdolę.
no hej.
Ja się boję dociora.
Ej, może operujmy na naszym statku, co?
Ale no mamy ten, jest taki potężniejszy, on ma...
Ale po co mu ten, nawet nie wiemy co robić.
On ma bronię.
Jesteście?
Wow! Za nami! Chodźcie do środka.
Ej, weźcie ten, yy, trochę... Skręćcie trochę w lewo, lewo, lewo.
Skręcam.
Dobra.
Będę płynął bokiem.
Dobra, czekaj, czekaj.
Dawajcie.
Stop, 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 stop.
Nie mogę stop, bo oni nas dojadą. Dawaj, nawalajcie do nich, nawalajcie.
Dobra, dobra,
Mają łódka im umiera. Strzelaj, Walio.
Tak.
Dobrze. Rozwalone już, przestań.
Już, już, już.
nie ma i.
Jezu. Jak ja tak...
Ty, żyją, żyją.
A...
Strzelajcie do nich. Do, weź ich zabij, Walio. Dokończ ich.
Nie mam już strzału.
I świetnie, i nie ma już.
No to weź ten. Jest jeszcze jeden akacz. W środku. Będziesz miał trzydzieści naboi.
Skąd teraz?
Kurwa, żeby... <laughs> Żeby czarny to nagrał, nie? Jak ja kurwa schodziłem z tą łódką.
A ja to nagrywam. No ja to nagrałem.
O kurwa. Zajebiście. Zresztą musiało wyglądać.
Bo to wygląda przekomicznie.
Już nie strzelam.
Docior, spokój się. Amunicję marnujesz. Nie no, to jest, to jest, to jest na pewno impostor.
<laughs> Jest cudne.
A w ogóle ten Dudzio to był impostorem? Czy jak to
Ja nie wiem, co my teraz robimy?
Wracam na statek.
Dobra, dawaj na
Leci, lecimy na wyspę. Piraci z Karaibów.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie słyszę was, bo Docior strzela. Docior, przestań strzelać.
Na lewo, na lewo.
Na lewo, widzę, na lewo, na lewo, panowie. Na strzelca, panowie.
Idę.
Będę wyhamować ci, żebyś ich trafił.
Podpłyń trochę, podpłyń trochę. Nie,
O.
User joined your channel.
No i poszło.